Witam wszystkich w kolejnym review. Wkraczamy w top 4, tak więc poszerzymy sobie nieco tematykę podsumowania sezonu. Przed nami drużyna Louiego van Gaala, czyli Manchester United powracający do świetności. Manchester United, który zajął w tym sezonie czwarte miejsce, zdobył 70 punktów, miał 25 bramek na plusie, jeżeli chodzi właśnie o bilans goli strzelonych na boiskach angielskiej Premier League i ogólnie prezentował się w większości spotkań mile dla oka i nawiązał do świetności pod Sirem Alexem Fergusonem. Wymazał oczywiście z pamięci to, co przeskrobał wybitny architekt David Moyes. No a Louis van Gaal zaczął pod koniec sezonu rzeczywiście wdrażać swoją filozofię, co poskutkowało naprawdę solidną serią wygranych meczów. Jeżeli chodzi o plus sezonu, to na pierwszym miejscu w mojej opinii, w mojej klasyfikacji ląduje spotkanie z Manchesterem City. W tamtym momencie miała miejsce naprawdę solidna seria wygranych pod Louis van Gaalem. Ten mecz był tylko elementem serii 6 zwycięstw, także to tylko pokazuje, jak dobrze w tamtym okresie radził sobie Manchester United. 4-2 derby wygrane na Old Trafford po pierwszym otwierającym golu Sergio Aguero. Czerwone Diabły odpowiedziały efektywnie, efektownie i skutecznie. Oprócz tego do największych plusów sezonu na pewno należy zaliczyć również wygraną z Liverpoolem w drugiej części sezonu, więc myślę, że do tych właśnie dwóch wygranych fani Manchester United odwołują się podczas poszukiwania największych pozytywów w ich drużynie w tym sezonie. Największy minus bez wątpienia porażka z MK Dons w Capital One Cup jeszcze w sierpniu. Tak szybkie pożegnanie z Pucharem Ligi spowodowało, że większość kibiców United zaczęło się zastanawiać, czy Louis van Gaal to rzeczywiście dobry wybór, czy nie będzie to taki drugi David Moyes, który sprowadzi Manchester United na jeszcze większe niziny. Już tam zaczęto powoli wróżyć United miejsce poza europejskimi pucharami. Po raz kolejny pozycja ala siódme miejsce Davida Moyesa, w związku z tym no naprawdę czarnowidzenie zaczęło się wtedy rodzić. Tym bardziej, że po takim praniu, jakie MK Dons prezentowało Manchesterowi United, naprawdę można było zacząć się zastanawiać. Nawet w kręgach eksperckich bardzo mocno rozgorzała wtedy dyskusja. Atmosfera związana z tamtym spotkaniem była naprawdę niepokojąca. Louis van Gaal ostatecznie wyszedł jednak na prostą, ale tamte spotkanie to jak najbardziej chyba największa kompromitacja tego sezonu, zaraz obok przegranej z Leicester. Tamten mecz z Lisami Manchester United miał, że tak powiem, już praktycznie załatwiony, a dał się zrobić jak małe dziecko i przegrał to kompletnie. Ogromnym minusem porażka z MK Dons i takie małe wspomnienie o przegranej z Leicester. Jeżeli chodzi o gwiazdę sezonu, tutaj wybór w mojej opinii jest bardzo łatwy. David De Gea zaliczył fantastyczną kampanię. Dla mnie najlepszy bramkarz sezonu w angielskiej Premier League. Nic dziwnego, że cieszy się tak mocnym zainteresowaniem Realu Madryt. Po prostu fantastyczna kampania. Wyratował parę takich absurdalnych w ogóle meczów Manchesterowi United, że żaden inny bramkarz na ziemi nie potrafiłby tego zrobić. Regularnie David De Gea tym sezonem nawiązywał do swoich fantastycznych interwencji ala wyciągnięcie rzutu wolnego Maty w spotkaniu z Chelsea, Spotkanie ze Stoke wyratował, kiedy tam Mame Biram Diouf miał pod koniec dwie setki. David De Gea fantastycznie również dyrygował obroną, potrafił swoją drużynę poustawiać tak, że z mizernej ekipy United potrafił zrobić naprawdę solidnie broniący się zespół. Mówię mizernej w kontekście spotkań, w których United prezentowało się naprawdę słabo, chociażby mecz z Burnley, który ostatecznie United wygrali 3-1, ale wtedy poziom gry prezentowany przez United był naprawdę żenujący. David De Gea wielokrotnie spajał tą drużynę i sprawiał, że United wkraczało na inny level po prostu gry i za to też należą mu się ogromne podziękowania od kibiców Manchester United, no i przede wszystkim wielki podziw od wszystkich regularnych kibiców angielskiej Premier League. Największym flopem, największym minusem indywidualnym tego sezonu w mojej opinii było dwóch takich rodzynków, Radamel Falcao i Angel Di Maria. Południowoamerykańskie temperamenty w ogóle nie sprawdziły się w angielskiej Premier League podczas swojego pierwszego sezonu. No Angel Di Maria, który przyszedł za gigantyczne pieniądze, rekord transferowy angielskiej Premier League, spisał się w tym sezonie po prostu katastrofalnie, oczywiście w przełożeniu na ilość pieniędzy, jakie Manchester United zainwestował. Oczywiście sezon zszargany również kontuzjami, to na pewno nie pomagało Di Marii. Poza jednostkowymi zagraniami, ale fantastyczna bramka z Leicester City, o czym jeszcze zresztą później powiem. No i asysta do Wayne'a Rooneya na przykład w meczu z Arsenalem. To były takie zagrania, które rzeczywiście pokazywały, że ten piłkarz ma ogromną jakość, tylko nie umie jej spożytkować pod sztandarem Czerwonych Diabłów. Jeżeli chodzi zaś o Radamela Falcao, co tu dużo komentować, 280 tysięcy funtów na tydzień, około taką pensję dostawał Kolumbijczyk pod Louis van Gaalem, zamiast tego odwdzięczył się tylko paroma bramkami, w głównej mierze kiepskimi występami, nie na miarę takiego talentu, jaki posiada w zasobie swoich umiejętności Radamel Falcao. No i ogólnie często prezentował się Falcao poniżej krytyki przez wielu ekspertów, był jawnie dyskredytowany, za co należy mu się tutaj to negatywne wyróżnienie. Jeżeli chodzi zaś o Louiego van Gaala, długo, naprawdę długo się zastanawiałem nad oceną dla tego menadżera. Holender ostatecznie otrzymuje ode mnie siódemkę za to, że udało mu się przywrócić Manchester United do świetności. Najprawdopodobniej Czerwone Diabły, jeżeli nie stanie się jakaś katastrofa i nie odpadną w eliminacjach, zagrają w przyszłosezonowej edycji Champions League. To już jest duży plus dla wszystkich kibiców Manchester United, więc za to na pewno mogą być Van Gaalowi wdzięczni. Nie ma wyższej oceny, bo też styl gry prezentowany przez Van Gaala, poza oczywiście tym fantastycznym końcem sezonu, kiedy United naprawdę pokazało, że ma jakość, był często mizerny, nie do końca adekwatny do tak wielkiej ekipy, jaką jest Manchester United, ale w ogólnym rozrachunku jest to znaczny progres z siódmego miejsca do czwartego, europejskie puchary, reinkarnacja niektórych zawodników, Marouana Fellainiego, Ashleya Younga, Antonio Valencii. Włożył nieco nowej energii w buty tych zawodników Louis van Gaal, za co na pewno należy mu się pochwała. Jak Holender będzie się prezentował w tym sezonie, zobaczymy. Jak dotąd przygotowania idą nieźle. Polityka transferowa podobna do zeszłorocznej, w miarę przemyślana, i w miarę skuteczna. Na turnieju amerykańskim jak dotąd United prezentował się świetnie. Czy przełoży się to na sezon? Oczywiście będziemy obserwować. No i zaczynamy jeden z dwóch nowych elementów. Pierwszy to bramki sezonu. Cztery bramki, które każdy kibic Manchester United na pewno po tym sezonie zapamiętał, a jak zobaczy je teraz w Team Review, to tylko i wyłącznie przypomni sobie o tych majstersztykach. Pierwsza bramka, którą wyróżniłem, to gol Angela Di Marii. Techniczny geniusz, jeden z tych elementów, o którym mówiłem w przypadku omawiania Angela Di Marii. Fantastyczne uderzenie nad Kasperem Schmeichelem, no bez szans absolutnie, bramkarz Leicester kompletnie zgłupiał i myślę, że każdy bramkarz na jego miejscu uczyniłby to samo. Kolejna bramka to uderzenie Juana Maty w spotkaniu z Liverpoolem, co tu dużo komentować, fantastyczne nożyce, fantastyczne złożenie się do strzału jeszcze w meczu z takim rywalem, to tym bardziej potęguje rangę tego strzału. Następna bramka to gol Wayne'a Rooneya w spotkaniu z Aston Villą. Fantastyczne przyjęcie, uderzenie jeszcze lepsze, czysta klasa Rooneya. No a na koniec bramka Andrea Herrery w spotkaniu z Yeovil Town w FA Cup, która na pewno zapadnie również kibicom United w pamięci. Obrót, wolej i piękne uderzenie pod poprzeczkę. Świetna bramka. Jeżeli chodzi o bramki sezonu, to właśnie te cztery postanowiłem wyróżnić. No i teraz płynnie przechodzę do jedenastki sezonu, którą tutaj tej serii także chciałbym zainaugurować. Jedenastka sezonu w mojej opinii, patrząc na boisko, jak prezentowali się poszczególni zawodnicy, postanowiłem wyróżnić. Na bramce oczywiście David De Gea, o którym już coś niecoś powiedziałem. Na lewej obronie postanowiłem umieścić Daleya Blinda. Oczywiście mogłem go również postawić w środku pola, ale zdecydowałem, że w mojej jedenastce United będzie się prezentował lepiej na lewej defensywnej flance zespołu Czerwonych Diabłów. W środku dwóch obrońców, Phil Jones i Chris Smalling. Smalling, który pod Louis van Gaalem ewoluował i pokazał, że potrafi być jednak dobrym obrońcą, a Phil Jones dostaje taką <laughs> pozytywną wzmiankę, nie tylko ze względu na tą pokraczną i fantastyczną zarazem interwencję w spotkaniu z Arsenalem, kiedy wybił Olivierowi Giroud piłkę spod nóg. Jeżeli chodzi o obsadę prawej obrony, tutaj postawiłem na Antonio Valencję, bo naprawdę Ekwadorczyk prezentował się bardzo, bardzo dobrze. Myślę, że lepiej niż pod Moyesem i pokazuje tylko, jak świetnym piłkarzem jest. Często też był niedoceniany Antonio Valencia, ale tym sezonem myślę, że już się wkomponował w taką na stałe jedenastkę Manchester United i myślę, że Darmian, tak jak zresztą powiedział Van Gaal, będzie dla niego obecnie tylko i wyłącznie zastępstwem. W środku pola na CDM-ie niezastąpiony przez nikogo Michael Carrick. W mojej opinii jest to ikona ery Sira Alexa Fergusona, którą powoli, powoli stara się wykurzyć z Old Trafford Louis van Gaal. Czy to mu się uda? Zobaczymy, no ale Michael Carrick musi znaleźć się w tej jedenastce. Na lewej i prawej stronie pomocy kolejno Ashley Young, Ander Herrera, o którym będzie jeszcze w przypadku topowego transferu, ale zarówno Anglik, jak i Hiszpan ten sezon mogą jak najbardziej zaliczyć do udanych. Nieco przed nimi gęściej w środku Marouane Fellaini i Juan Mata. Belg pod Louis van Gaalem często miał zadania ofensywne, strącanie piłek w takim typowo angielskim stylu, ale prezentował się w tej roli całkiem nieźle. Juan Mata zaś po początkowej niszy formy w jego wykonaniu Poszedł w dobrym kierunku i pokazał, że ewidentną jakość posiada. Na szpicy zaś Wayne Rooney, tutaj nie miałem za dużo do myślenia. Oczywiście można by było się zastanawiać, czy Rooneya gdzieś tam nie cofnąć, ale ja nie jestem zwolennikiem tej tezy. Dla mnie to jest typowy środkowy napastnik, zresztą pokazał w wielu spotkaniach pod koniec sezonu i udowodnił tym samym Van Gaalowi i wszystkim kibicom, że tam jest jego miejsce, bo tam kapitan reprezentacji Anglii czuje się zdecydowanie najlepiej. Po 11 sezonu wracamy do standardu. Topowy transfer w moim skromnym, prywatnym zdaniu to Daley Blind. Oczywiście do niego dołącza również Ander Herrera i takie duo transferowe tworzy mi się w tym temacie. Daley Blind, bo naprawdę zrobił na mnie wrażenie w tym sezonie. Solidny piłkarz, nie pamiętam jego karygodnych błędów, prezentował się ogólnie zawsze wyróżniająco i naprawdę solidny transfer z Ajaxu Amsterdam Louis'ego Van Gaala. Jeżeli chodzi zaś o Andera Herrerę, tutaj należy wspomnieć nie tylko bramkę w meczu z Yeovil, ale też fantastyczne i taktyczne rozumowanie Hiszpana w środku pola. Widać, że szkółka z kraju Basków rodem z Bilbao popłaca i rzeczywiście potrafi wykuwać fantastyczne talenty środka pola. Top Youngster of the Season, czyli najlepszy, najmłodszy zawodnik sezonu w Manchester United. W mojej opinii jest to James Wilson, piłkarz, który pokazał się z dobrej strony w tym sezonie, ukazując swój potencjał i swoje umiejętności. Na pewno zapadł w pamięć większości kibiców Manchester United, więc dla Jamesa Wilsona w tej kategorii spore wyróżnienie. Jak będzie się prezentował dalej młody Anglik, zobaczymy. I kończąc już tematykę Manchester United, nadzieję na przyszły sezon. Czy ekipa Louis'ego Van Gaala da radę osiągnąć coś w Europie, bo to, że awansuje do Champions League, jest raczej pewne. Gdyby stało się inaczej, byłaby to kompletna tragedia. Jeżeli zaś chodzi o krajowe podwórko, to polepszenie pozycji w ligowej tabeli byłoby takim malutkim sukcesem. Jak będzie, oczywiście zobaczymy, ale nadzieje przed nowym sezonem łącznie z nowymi transferami są ogromne, więc kibice Czerwonych Diabłów już zacierają ręce i na pewno będą patrzeć na przyszły sezon w angielskiej Premier League jak najbardziej pozytywnie. To wszystko, jeżeli chodzi o Manchester United. Zapraszam na kolejny zespół Top 4. Trzecie miejsce, zbliżamy się już do końca. Arsenal przed nami. Zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!